No, kto pierwszy wciśnie guzik? Emma, dawaj. Siedzę w niebieskim pudełku, więc mam wielką nadzieję, że niebieski guzik mnie nie zawiedzie.
Oh my god.
Emma, przykro mi, ale będziesz musiała poradzić sobie z całą masą kurzych łapek.
No!
Jakie obślizgłe i obrzydliwe. Nadają się do horroru.
Oh no!
Emma, wybacz, ale nie mam wyboru. A, co mam zrobić z tymi kurzymi łapkami? Chyba sobie żartujecie.
No, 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 please!
Jak to co? Jeść?
Uh-oh!
Jeść?
No!
Porażka. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Fu, zaraz zwymiotuję na sam widok. Zobaczmy, co będzie dalej w challenge'u.
Hmm.
Emma nie miała szczęścia z niebieskim przyciskiem, więc pewnie mi się poszczęści. Rzeczywiście, Mirando, gratuluję. Dostajesz całą masę dużych i bardzo smacznych burgerów. Sam bym tak chciał je zjeść.
Okay.
Smacznego! Wow, super! Ale mam obiadek. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Dziękuję! Te burgery są tak dobre, że nie mogę przestać.
Awesome!
Chcę je zjeść wszystkie naraz.
Yeah!
Żegnaj, dieto. I tak jestem piękna. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Te bułeczki są takie miękkie. O kurczę, chyba nie powinnam była tyle jeść. Nie mogę się teraz ruszyć. Wiem, co zrobić z kurzymi łapkami. Ponoć czarownice używały ich do robienia eliksirów. Zrobię dokładnie to samo. Myślę, że mi się uda. Od dzieciństwa chciałam być czarownicą, a teraz moje marzenie wreszcie się spełniło. Zostało tylko sprawdzić, jak działa moja mikstura. Pan prowadzący będzie świetnym królikiem doświadczalnym.
Yummy!
O, jakiś napój! Po burgerze bardzo chce mi się pić.
Yeah!
Co się dzieje? Co ze mną? Dlaczego szklanka jest taka duża? A może to ja jestem malutki?
No!
Udało się! Dobrze ci tak. Więcej nie wrzucisz mi do pudełka kurzych łapek.
No, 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 please!
Co ty narobiłaś? Cofnij to! Nie chcę być taki mały. A ja bym nie odmówiła.
Oh my god.
No to czemu milczysz? Naprawdę potrzebujesz mojego eliksiru. Hurra, znów jestem szczupła i piękna. Dziękuję, Emma.
No kto tym razem? Emma, zaczynaj. W tej rundzie wybieram czerwony przycisk. Świetnie, bo kryje się pod nim dżem truskawkowy. Wszyscy uwielbiają dżem, jest pyszny i bardzo słodki. Emma, uwaga na głowę, bo nadchodzi dżemik. A, i co to jest? Chyba coś bardzo smacznego. Mmm, to dżem truskawkowy. Uwielbiam dżem truskawkowy. A wiecie, co jest jeszcze lepsze od dżemu truskawkowego? Truskawki! Dobrze, że ten dżem je ma. Spróbujmy. Wyglądają bardzo apetycznie. Są takie dobre. W końcu mi się poszczęściło. Cieszę się razem z tobą. Mirando, teraz twoja kolej. Poprzednim razem miałam szczęście z niebieskim przyciskiem. Mam nadzieję, że i teraz mi się poszczęści. Mirando, tym razem dostaniesz przysmak wszystkich małp. Banany! Mam nadzieję, że ci się spodobają. To wszystko? Jeden banan? Myślałam, że będzie ich więcej. Ależ oczywiście, kto zjada tylko jednego banana? Potrzebujemy więcej. O rety, jak dużo! Aj! Ostrożniej! Chcesz mnie zabić? O, ale teraz najem się bananów dosyta. To jeszcze nie wszystko. Zapomniałem o ostatnim bananie. Ej, no przestań, to bolało. Dobra, nie mam czasu na pogaduszki. Pora jeść banany. Ej, może ostrożniej. Mirando, to nie jest wysypisko śmieci. Odkładaj skórki gdzie indziej. Dosyć! Tracę już cierpliwość. Uff, dobrze, że nie trafiają do pudełka Emmy. A, Emma zamieniła się w zombie! Pomocy, co tu się wyprawia? Aj!
Oh!
Chyba wymyśliłam naprawdę świetnego pranka z dżemem truskawkowym. Tę rundę rozpoczyna Miranda. Dowiedzmy się, co ukrywa się za żółtym przyciskiem. Niezły wybór! Za żółtym przyciskiem kryje się świeży i bardzo słodki miód. Spróbuję go jako pierwszy. Mmm, to jest pyszne. Miranda na pewno nie będzie zawiedziona.
Co to jest? Coś bardzo lepkiego i obrzydliwego. Cieknie po całym moim ciele. Aj! To przecież miód! Ale odjazd. Ojej, nie tylko ja lubię miód. One też. Dość! Won! Nie lubię pszczół. Dziwne, Miranda znowu nacisnęła przycisk. Nie mam nic przeciwko, bo to sama przyjemność. Ojej, Miranda chce czegoś więcej niż waty cukrowej? No dobra, mam też makaron. Tego też ci mało? No cóż, do tego wszystkiego będę musiał dodać trochę mleka. Mirando, pora zrzucić na ciebie te wszystkie smakołyki. Co to ma być? Miód w zupełności by mi wystarczył. Po co mi tyle wszystkiego? Teraz nie mogę nawet zlizać z siebie miodu, bo cały jest pokryty watą i makaronem. To jeszcze nie koniec. Mleko będzie wisienką na torcie.
Come on!
O Boże, tylko mleka tu brakowało. Te pszczoły mnie wykończyły. Nie mam nawet siły na to, żeby wyczyścić się z waty. Kontynuujemy wyzwanie. Emma, teraz ty naciśnij guzik. Mam nadzieję, że czerwony mnie nie zawiedzie. Oj, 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 nie powinnaś była go wybierać, bo teraz będziesz miała dużo żywych raków na głowie. Są straszne. Aj! A jakie mają kleszcze! Emma, przykro mi, no ale takie są zasady. Aj! Zdejmij to ze mnie! Dlaczego to się rusza? O nie, to raki! Masakra, siedzą na mnie! Niech ktoś mnie stąd uratuje! Błagam! Próbują mnie zjeść! Aj! Są żywe i okropne! Ratunku! Nie chcę tu być! Zabierzcie stąd te raki! Fu! Co za paskudztwo! O rany, jeszcze nigdy nikt nie uciekł z pudła! Najwidoczniej raki są bardzo przerażające. Emmo, znowu pierwsza naciskasz guzik. Do dzieła! Ej, nie czas na spanie, czas kontynuować challenge. Już? Zaczynamy? Chcę niebieski przycisk. Co za pech! Będę musiał wylać na ciebie cały zbiornik śmierdzących glonów. Ble, śmierdzi jak bagno. To znaczy, że ja tym prześmierdnę. Za co? Nawet nie mam ze sobą perfum. A szkoda, przydałyby ci się.
Hey, you!
Co za smród! Mirando, twoja kolej. Co wybierzesz? Niech będzie żółty. Wygląda na to, że muszę ci dać trochę starych gratów. Chwileczkę. Tak. Miranda dostanie starą lampę, w której według legendy mieszka dżin. Wow, będzie musiał spełnić moje trzy życzenia. Daj mi tę lampę szybko. Muszę ją tylko dobrze potrzeć. Spróbujmy. O ja, prawdziwy dżin, rzeczywiście. Mogę spełnić trzy życzenia Mirandy.
All right, all right.
Zacznijmy od pieniędzy. Bez problemu.
What?
Super, jestem bogata. Ile kasiory.
Awesome!
Nie zgadzam się na to, ja też mam trzy życzenia. Daj mi tę lampę. Oddawaj, jest moja. Ojej, to lampa Aladyna. Co wy narobiliście? To była moja lampa i mój dżin. Co się z tobą stało? Pomóż mi, zobacz, co oni mi zrobili. Teraz śmierdzę.
Okay.
Rozwiązanie może być tylko jedno. Tylko syrenki mogą mieć glony na głowie. Co? Skąd się wziął ten ogon? Ja nie jestem syrenką, Dżinie, dokąd poszedłeś? Wracaj tu! Nie chcę mieć rybiego ogona. Pomocy! Ojej, okazuje się, że dżin nie zawsze jest taki dobry. Dobrze, że dostałam tyle kasy. Szczęściara ze mnie. Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta.
Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej. Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co tu wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje.
Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki. To jest takie kwaśne. Ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać i teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Yy, pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają.
Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Tak fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas cię zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie. Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek. Mmm. Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? E, dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos Tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów. Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu.
Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. Mmm, to jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować. Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście. Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne. Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny. Mmm, jest bardzo soczysty i pyszny.
Okay.
Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc... coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką.
To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża. A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobre, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki? Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Mm, mm, mm. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją Nutellę. Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem.
Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne.